Molekularna diagnostyka alergii to krok milowy w rozpoznaniu przyczyn alergii. Dzięki tej nowoczesnej metodzie możliwe jest określenie, na jakie konkretnie składniki ze źródła alergenu pacjent ma alergię. Alergeny, na przykład pyłek brzozy czy mleko, to w rzeczywistości mieszanina bardzo wielu składników. Część z nich jest ważna w kontekście diagnostyki alergii, część nie ma żadnego znaczenia. W testach molekularnych bada się tylko wyselekcjonowane, najważniejsze składniki, dzięki czemu uzyskujemy indywidualny i precyzyjny profil uczulenia. Jest to niezwykle istotne przed planowanym odczulaniem, oceną potencjalnych, silnych reakcji na wybrane alergeny pokarmowe oraz oceną prawdopodobieństwa wystąpienia reakcji krzyżowych z innymi alergenami. Dostarcza również informacji o możliwości tolerowania produktów spożywczych przetworzonych termicznie.